Prostokąt ABCD podzielono na trzy trójkąty i podpisano długości dwóch odcinków. Ponadto zaznaczono dwa kąty o tej samej mierze, oznaczono je literką alfa. My musimy obliczyć pole trapezu ABCE. Żeby to zrobić, to dobrze byłoby mieć długość tego odcinka EC. Wiemy, że długość tego odcinka jest równa długości tego odcinka, ponieważ trójkąt ACE jest równoramienny, ponieważ te dwa kąty ma równej miary. Zatem, żeby obliczyć długość tego odcinka, to wystarczy, że policzymy długość tego odcinka, a długość odcinka AE możemy policzyć z twierdzenia Pitagorasa dla takiego trójkąta prostokątnego. Napiszmy, że AE do kwadratu z twierdzenia Pitagorasa to suma kwadratów przyprostokątnych, czyli 20 kwadrat plus 15 kwadrat. Zatem AE do kwadratu to się równa 400 plus 225, czyli AE kwadrat to się równa 625, a pierwiastek z 625 to 25, czyli tyle jest równa długość odcinka AE. Zatem mamy też długość odcinka EC. Możemy napisać, że EC jest równe AE i jest równe 25. Zatem, skoro wiemy, że tu jest 25, to mamy długość całego odcinka DC, który jest równy odcinkowi AB. Możemy napisać, że AB ma długość 15 plus 25 to jest 40. Zatem w naszym trapezie ABCE mamy już obie podstawy. Ta dłuższa podstawa ma długość 40, krótsza ma długość 25 i mamy jeszcze wysokość h, to jest bok naszego prostokąta, to jest 20. Zatem możemy już policzyć pole ABCE to się równa suma podstaw na 2, wzór na pole trapezu, czyli 40 plus 25 na 2 i jeszcze razy wysokość h, czyli w naszym przypadku razy 20. To się równa, tutaj nam się skraca, mamy 10, 65 razy 10 to jest 650. No a jednostki to oczywiście centymetry kwadratowe, bo długości odcinków były podane w centymetrach. No i to jest odpowiedź do naszego zadania.